O rety balety to hasło imprezy tanecznej, którą Miasto Gniezno i Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej organizują dla seniorów. Wydarzenie odbędzie się we wtorek trzydziestego grudnia w hali widowiskowo-sportowej imienia Mieczysława Łopatki.
Wydarzenie dla seniorów, tak naprawdę nagroda dla seniorów, bo to jest nagroda za działania na rzecz seniorów, przede wszystkim za pokaz mody, który się odbył. I pan marszałek docenił to, przyznał nagrodę też finansową i w związku z tym też będzie impreza taneczna, O rety balety. Dzień przed Sylwestrem, a więc jeden dzień przed Nowym Rokiem. Spotykamy się na hali imienia Łopatki, która w tym momencie będzie areną tańców, ruchu, integracji seniorów. Wejściówki są bezpłatne, będzie można je odbierać w klubie seniora przy ulicy Sportowej. Myślę, że to też wspaniała forma, aby zakończyć z seniorami razem radośnie rok. W ramach tej imprezy będzie fotobudka trzysta sześćdziesiąt pięć stopni, także karaoke, będzie też ścianka do fotografowania, ale także i słodki poczęstunek, coś ciepłego do zjedzenia. No i przede wszystkim dobra zabawa z D J-em, więc serdecznie zapraszamy, aby tą przedostatnią, przedostatnie popołudnie w roku właśnie spędzić wspólnie, aby seniorzy dobrze się bawili i w ten sposób zakończyli, tak jak cały rok radośnie przeszli, radośnie zakończyli też ten rok. Bilety bezpłatne już są dostępne w klubie seniora. Przede wszystkim spotkanie właśnie seniorów, którzy w ten sposób mogą się ze sobą integrować, wyjść z domu, wspólnie cieszyć się radością, żeby też wolnego czasu nie spędzać samotnie przed telewizorem. To oni bardzo tego potrzebują, doceniają też, bo kiedy spotykamy się, rozmawiamy, to właśnie mówią, że teraz to dla nich jest to drugie życie, dzięki temu, że właśnie takie działania, tych działań dla seniorów jest tak wiele i mogą po prostu wyjść z domu.
Pokaz mody to była impreza skierowana dla seniorów, ale nie tylko z miasta Gniezna, tylko dla całego powiatu. Natomiast wydarzenie O rety balety jest szczególnie ważne, bo jest skierowane dla mieszkan-, dla gnieźnian w wieku sześćdziesiąt plus. I jest to przede wszystkim nie tylko ruch, ale przede wszystkim e, możliwość spotkania się z bliskimi oraz e, sposób na poprawę samopoczucia. E, oczywiście, że ruch, aktywność w formie tańca poprawia kondycję fizyczną nas, naszych seniorów, poprawia nastrój, sprzyja zdrowiu. E, I dlatego to wydarzenie zostało właśnie dla nich zorganizowane, aby mogli w sposób nastrojowy pożegnać stary rok w Hali Łopatki. Dlatego mamy nadzieję, że Hala Łopatki zostanie wypełniona dobrą muzyką, radością i uśmiechem naszych seniorów i przede wszystkim e, mamy nadzieję, że będzie to motywacja, aby nasi seniorzy e, wyszli z domu i mieli takie e, mniejsze poczucie samotności w tym właśnie dniu.
Impreza przewidziana jest na czterysta osób.